Cześć wszystkim, tu karlos jeden, a to kolejny odcinek z Galaxy Life. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze, więc zacznijmy. Dobra, yy, co tutaj się ogólnie zmieniło? No, powiem szczerze, że tu się zmieniło trochę, no sporo rzeczy, ze względu na to, że nie nagrywam Galaxy Life, z- bo napisaliście trochę komentarzy, że nie chcieli, nie chcieliście trochę tak oglądać bardziej, mm, jak rozmawiam, więc y, zmieniam troszeczkę taki mały content na Galaxy Life i większość to będą oczywiście jakieś tam bit- bitwy z y, sojuszy, albo po prostu jakieś pokazanie jakiejś tam aktualizacji. Wcześniej była jakaś aktualizacja, którą wam oczywiście pokazałem, bo nie miałem ogólnie czasu, nawet nie, nie brałem udziału w evencie. Tam do wygrania było za pierwsze miejsce trzysta chipów i za od drugiego do trzeciego chyba sto pięćdziesiąt i no i jakieś tam zielone bedety, niespodzianki, tarcze gwiezdne i inne rzeczy. No ja ogólnie wygrałem tylko gwiezdną tarczę, no bo gwiezdna tarcza była mi najbardziej potrzebna. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w tej gwiezdnej tarczy, no to gwiezdna tarcza jest taka osłona. Yy, przy, yy, daje ci oczywiście taką tarczę, która jest odporna na, na, yy, na przykład takie czaszkobomby. Więc bardzo dobra sprawa, a można sobie oczywiście użyć to nieskończoność, taki jest oczywiście efekt, że wszystko namierza wam obszar taki, czyli na przykład jak oczywiście namierza wam do yy, od bazy gwiezdnej, więc na przykład jak macie, nie wiem, blisko yy, bunkry, to macie oczywiście zabezpieczone i wam nikt to nie wysadzi. Yy, dobra, co w sprawie moich kolonii, jak wygląda? Kolonie, no jedynie co zrobiłem, to tylko jed-, jedną nową kolonię, a kolonie się za bardzo nic nie zmieniałem. Cały czas tam robię domki, które kiedyś mi cały czas polecaliście, e, polecaliście i oczywiście bardzo dużo dają te domki. Teraz ogólnie jak wchodzę na Galaxy, to mam jakieś siedem milionów, ja, jak w, na przykład będzie rano, więc dziękuję jeszcze raz oczywiście za radę. I co? Mm, to chyba tyle yy, z takich nowości tutaj. No na razie mam w planach robić oczywiście wszystkie mury na czwarty poziom, a potem będą na piąty poziom. Dobra, więc teraz oczywiście przechodzimy o-, do walk.
Dobra, więc jest, mam nadzieję, że wa-, oczywiście wam się takie walki się spodobają. Jeżeli będziecie oczywiście chcieli więcej, to oczywiście dajcie mi znać. Oczywiście za tą kasę, którą oczywiście uzbieraliśmy z wojen, to teraz te mury ulepszamy. Możecie oczywiście dawać jakieś mi wskazówki, czy... A, bo tam jeszcze jeden mur nie był ulepszony, bo tak się dziwię, co to był sześćdziesiąt dwa? No bo jeżeli zaznaczycie sobie taką, e, wszystko taką, jakby powiedzieć jak ja, to możecie mieć jeszcze jakiś jeden mur nieulepszony i wasz taki, jakby powiedzieć, koszt się zmniejsza tutaj. Widzę, że na szczęście tak nie mam. A tu? Aha, bo ja tu mam, miałem mury ulepszone, aha. Dobra, czyli tak, wszystkie już tutaj mury na e, te obszarowe, e, nie obszarowe, tylko tam bardziej mury, które bronią tych działek i bunkry są teraz ulepszone na, e, czwarty poziom. Więc teraz się oczywiście zajmijmy ulepszeniem środkowego teraz muru, czyli bardziej bunkra. Tu sobie zaznaczymy tak mniej więcej. Oczywiście całą wydamy na tą kasz-, e, kasę. Tu jeszcze jakiś mur, mury były jeszcze nie ulepszone. To jest bardzo fajne, że jak zaznaczycie i jakiś, jakiś właśnie jeszcze mur się nie został ulepszony, to można oczywiście wydać. O, i cyk, mamy już teraz wszystkie mury na trzecim poziomie, a resztę kasy oczywiście wydam na jakieś tam, y, domki na innych kolonach.
Bo to chyba tyle jak na razie na wszystkie. Bo chciałem właśnie oczywiście w tym odcinku zrobić wszystko na trzecim poziomie i chyba są wszystko już na trzecim poziomie. Na razie mógłbym sobie też tutaj dać tutaj mury, tutaj obok bunkra, bo mam jeszcze, mógłbym jeszcze sobie zbudować. Ale jak na razie, czekajcie, tu było, o tak, no jeszcze mam trochę mury do zbudowania, ale jeszcze mi się nie spieszy, dopóki nie mam jeszcze tak dużych e, kasy, no bo na razie na bieżąco wydaję monety na mury, którego właśnie też mi pisaliście. Dobra. To chyba tyle z odcinka, więc bardzo wam oczywiście serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli macie jakieś porady, jakieś wskazówki, albo jakieś, nie wiem, co byście, byście chcieli zobaczyć na Galaxy Life, jakieś same bitwy, to nie ma sprawy, mogę sobie rzeczywiście same nagrywać bitwy. To tyle z odcinka, jeżeli wam się oczywiście spodobał, to like, komentarz, subskrypcja i, jeżeli, i miłego dnia lub wieczoru wam życzę. Na razie, cześć, siemka.